Szczęść Boże, witajcie w przedostatnią niedzielę roku liturgicznego. Z Ewangelii według świętego Marka. W tych dniach po tej udręce słońce się zaćmi, księżyc straci blask i gwiazdy będą spadały z nieba, a moce, które są w niebie, zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego na obłokach z wielką mocą i chwałą. Wówczas pośle aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż po krańce nieba. Uczcie się na przykładzie drzewa figowego. Gdy jego gałązki stają się miękkie i wypuszcza liście, rozpoznajecie, że zbliża się lato. Tak też i wy, gdy zobaczycie, że to się dzieje, wiedzcie, że jest blisko we drzwiach. Zapewniam was, nie przeminie to pokolenie, dopóki nie spełni się to wszystko. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. O tym jednak, kiedy nadejdzie ten dzień i godzina, nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. O tym jednak, kiedy nadejdzie ten dzień, mowa o końcu świata. I ta godzina, kiedy ten świat przestanie istnieć, nikt nie wie, ani aniołowie, ani Syn, tylko Ojciec, Bóg, który jest twórcą tego świata. Kiedy słyszymy Ewangelię dotyczącą końca świata, od razu pewnie rodzi się pewien dreszcz emocji. Mamy na uwadze wiele sekt, które na tym bazując, na datach końca świata, próbują wzbudzić lęk, niepokój, obraz Boga, który się tylko gniewa na człowieka i w ten sposób tylko czyha, jak zgładzić tego człowieka. I to wszystko, zobaczcie, ma jeden cel, żeby zabrać nam radość życia. Żeby nam zabrać ten prawdziwy obraz Boga, bo te wszystkie lęki, te emocje, te sekty, które ciągle działają na krawędzi, że otóż nastąpi koniec świata, oto już jest prawie, że data znana i tak dalej, te wszystkie nasze dociekania, kiedy ta data będzie, co jest zgodne z naturą ludzką, powoduje tylko jedno, że gdzieś ten obraz Boga zupełnie zaczyna nam być przesłonięty i zapominamy o tym, że Bóg jest miłosierny, że Bóg na krzyżu zbawił każdego z nas. A to oznacza, że dopóki żyję, że dopóki jestem na tej ziemi, mam ciągle możliwość nawracania się, korzystania z sakramentów, ciągle powiedzenia dziękuję, przepraszam, ciągle załatwienia tylu spraw, które gdzieś tam się odkładają na później. Ale lęk nie pochodzi od Pana Boga. I dlatego, gdy on się pojawia, to pytajmy siebie, czy tak naprawdę w moim sercu mieszka Bóg. Ten, który jest miłością, ten, który mnie pociąga do dobrego, a nie żeby się załamać i powiedzieć, jejku, świat się wali, tu kataklizm, tam trzęsienie ziemi, tutaj inne wydarzenia. To jest natura. W historii tak się zawsze działo i będzie działo. Są to znaki, które nam przypominają, że to nie my jesteśmy władcami tego świata. My jesteśmy tu tylko i aż w dzierżawie, o czym wielokrotnie przypominam.
A więc ta Ewangelia i świat, który jest wokół nas, nam uświadamia jedną prawdę, że my, chrześcijanie, nie pytamy kiedy, bo to jest nieznane i to Ewangelia dokładnie mówi. I nikt nie może nam powiedzieć, że oto tego i tego dnia nastąpi koniec świata. Ktokolwiek to zrobi, przeczy Ewangelii. A więc nie pytamy, kiedy nastąpi koniec, tylko pytamy, jak mamy dziś żyć, aby ten czas najlepiej wykorzystać. Bo mój koniec świata będzie w momencie, kiedy ja zamknę oczy i przejdę na drugą stronę życia. Dlatego, nie mając wiedzy o tym, kiedy to będzie, ważne, żebyśmy my umieli ten czas dziś jak najlepiej wykorzystać. Jak najwięcej dać z siebie, by nie zmarnować życia dziś. Pamiętajcie o tym, że największym kłamstwem jest słowo kiedyś. To jest słowo szatana kiedyś, kiedy się poukładam, kiedy będzie lepiej, kiedy coś tam innego, będę dopiero żył. Nieprawda. To kiedyś jest największym kłamstwem. Dziś jest naszą prawdą. I patrząc na koniec świata, o którym dzisiaj mówi dzisiaj Jezus, to jest mobilizacja, by to dziś po prostu jak najpełniej wykorzystać, tak jak mówi Jezus, na wszystko, co jest związane z miłością i dzięki miłości dalej żyć.